Ekipa naziemna. Snajper. Kim chcesz być?
Mm, mogę być snajperem.
Spoko.
Taka jakiś strój trzeba dobry. Innyga. Dobra, o, ten może być. Dobra.
Dobra, niech będzie taki. Co to ja mam zrobić?
We on? Okay? How you kids are creeping?
Um, aha.
I mean, you creepy as fuck, so I figured you creep.
Jakieś auta może?
Sniper and ground, you got to coordinate to take out the Dog Lake soldiers.
A, nie ma tu żadnych aut.
Keep it quiet, though.
O, fuck.
You got the weapons for it and do them in pairs.
Daleko to jest?
When they clear, you gonna blow up one of their rides and boost the
Nie wiem.
Nie, to jest tu zaraz.
other one.
No.
This is a favor for a friend, you know, my friend, your friend, you know, that exceptionally friendly motherfucker Vernon. And by favor, I mean we dead if this don't work out.
Mogę się tu gdzieś wbić na dach albo coś? Nie.
We probably dead if it do too, but I guess we gotta try.
Dobra, jest znacznik. Idź do tylnego wejścia.
No dobra, ja mam wejść na górę.
Dotrzyj do wudu, pozbywając się ochroniarzy. Okej.
Aha, dobra, już wiem, co mamy przejąć.
Okay. Że tu się nie kłócę.
No.
Czy to jest... To jest coś takiego gdzieś na dachu.
No.
Czy ten gość tutaj to jest ochroniarz, czy to jest nasz gość?
Eee, jak masz na czerwono, no to masz go ciepnąć, nie? Tak, ja ci go zdejmę.
Ja mam tłumik.
No to ja też mam tłumik. <laughs>
Jak chcesz, to zdejmij.
No czekaj, zdejmę go, bo mam tak ładnie go na widoku.
A, ty chyba ten, jak się ich...
Dobra.
You in the spot? Talk to each other. Take them down together. The ride you're torching is on the other side of the block.
Dobra, wbijaj.
Oh, oh, that car on the move. Be cool till we know what's up.
O, co stało?
No.
A, czyli nie można ten. Trzeba ich zdejmować tak, żeby żaden inny nie widział chyba.
No nie wiem.
Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
No. Dobra, zlamiliśmy.
Siema, siema. No teraz akurat we dwóch gramy, także musiałbyś poczekać.
Tak, coś tam z czatu pisze?
Ta.
Tak w ogóle to się siema, siema w ogóle.
Dobra, tego. Tego sobie zdejmę.
Dobra. To czekaj, ja próbuję.
You in the spot? Talk to each other. Take them down together. The ride you're torching is on the other side of the block.
Nie wiem, czy ja dobrze rozumiem, ale Słaniaj partnera, to aha, to czy... Dobra, nie, nie ogarniem.
Oh, that car on the move.
A czekaj, czekaj, uwaga, jeszcze raz, poczekaj, trzeba coś tam.
Be cool till we know what's up. It's gone, you good.
Dobra. Jakiś odjechał.
Tu po twojej... Y...
Hmm.
Przed tobą, w sensie jak się wychylisz, masz dwóch.
Tak, tak, widzę.
Dobra, zróbmy tak. Widzisz tych tu przy tym śmietniku? Jeden gada przez telefon, nie?
Przy śmietniku, no no.
To ty bierz tego, co gada przez telefon, a ja tego w białej koszulce.
Dobra.
Raz, dwa, trzy. Dobra. Teraz tych dwóch przy aucie, coś tam jeden robi przy kole, nie?
Dobra. Którego bierzesz?
Dobra, ja biorę tego, co kuca.
Dobra.
Raz,
Okej. No.
dwa, trzy. Dwa. Dobra, teraz chcę podejść do tego auta, co tu kucali. Chociaż czekaj.
O.
A, bo tam jest jeszcze jeden w aucie.
Creeping. Always creeping. Look at you.
No dobra.
A, co widzisz?
See the dude playing with the hydros? And the asshole snapmaticking?
Kolega z czatu nam podpowiada, że trzeba ich zdejmować właśnie jednocześnie.
Blast those hoes.
No, no dobra. Czekaj, auto wjeżdża. Dobra, auto wjechało tam. Idzie.
Zamarkuję ich.
Dobra, ten tam widzę z nimi gada. Teraz zaś, kurde, nie wiem, czy jak zdejmę tego w aucie, czy nie zobaczą go tam ci trzej, nie?
Są chyba daleko, więc nie wiem, ty bierzesz tego w aucie, a ja tego z aparatem.
A gdzie jest aparatem jeszcze? Ty go widzisz?
Tak.
Ale gdzie, gdzie, gdzie?
Jest on, jest ten, co skacze w aucie, to drugi gość go fotografuje, nie?
Aha, dobra, to ja go nie widzę. Dobra, to ty bierzesz tego, co fotografuje, a ja tego, co w aucie.
Dobra.
Raz, dwa i trzy. Okej. Dobra. Ładnie.
Dobra.
No i dobra, zostało nam teraz trzech. To ty się ustaw tak jakoś, żebyś mógł zdjąć dwóch jednocześnie, powiedzmy. Spróbuj się jakoś tak ustawić.
Ground, you got the ride? Torch that thing. That's what Vernon wants.
Eee. Dobra, widzisz ich?
No. Będą się, będą dać radę.
Których widzisz?
Tych dwóch... Mm, czekaj, jeden jest w białej koszulce. Ten, co jest w czarnej koszulce i ten, co do nich przyszedł chyba w fioletowej bluzie.
A, czyli ten z butelką i tego w czarnej bluzie, tak?
Tak, tak.
Dobra, to ja wezmę tego w białej koszulce.
Dobra.
Dobra, raz, dwa i trzy.
No i git. Zniszcz voodoo. Okej.
Palić.
Granatem jakimś.
O, czekaj.
Dobra, to rzucam.
Hmm?
Okay, they know you there now. Blast any fools that show and boost the ride.
Aha, dobra. Widzę, że teraz się zaczyna akcja.
Here they come.
Dobra, ja ci będę plecy yy, patrzał.
I wish I could help you fools, but somebody gotta hold the mic.
No bo dobra, bo to... Aha, jeszcze mamy to zielone auto tu zapierdzielić.
Come on, come on, man. We might be cool. Get the ride and go. Both y'all, get out.
Spoko, powybijamy ich trochę.
O no. Dobra, oni są wcelowani, wcelowani we mnie, więc możesz ich tam powyciągać trochę. Kurwa, mać. Dobra.
A.
Jeszcze jeden. Dobra, tam gdzieś.
Nie tam.
Dobra, cof, cofnij się tam na ten parking tam. Albo dobra, dobra, dawaj, wbijaj.
O fuck.
They gonna keep coming at you, man. Just get out of there.
Dobra.
Bring the car to our lockup.
Siema, siema chłopaki. No słuchajcie, jak ogarniemy tą misję we dwóch, to ten, to zaraz się ogarnie.
Dobra. Uwaga.
Okay.
Dobra, osłaniaj coś.
I'm sure you understand. Cause if anything, Vernon's an understanding motherfucker. But please don't bust that ride up. Ball ain't still coming after you. Look out.
O fuck.
You almost at the lockup. We done done this thing.
Dobra, już jesteśmy.
No spoko.
Bring it in, homie. Bring it in. Benny Zoo gonna take it from here.
Nice.
No kurde, ładnie poszło.
No, przyzwoicie.
No i trochę kasy wpadło.
Hmm?
Nie, trochę kasy wpadło.
No, no. piętnaście chyba, nie? Niecałe.
Chyba tak.
Jestem ciekaw, kiedy te sterowniki od Nvidii, w sensie tego szara wypuszczą już z tej bety w końcu, nie?
No ciekawe.
To by można było, wiesz, zrobić tak, żebym ci wysyłał obraz i byś mógł streamować z dwóch kamerek jakby, nie?
No. No spoko.
To by, to by było fajne akurat.
Albo nawet na ten. Już nawet bez streamowania sobie ogarnąć jakieś gry, gdzie można współdzielić kontrolsy.
No.
I sobie w coś zagrać, jeden steruje, nie wiem, myszką, drugi klawiaturą.
No, to to jest dobre też. Ostatnio właśnie Soul grał chyba, w C S a chyba grali, nie?
A, tak, widziałem, no.
No. <laughs>
Całkiem spoko. W Siege'u mogło być zabawnie.
No widzę. No, w Siege'u mogło być fest, kurde.
Właśnie muszą poprawić, bo ten, bo z tego co pamiętam, to ostatnio e, jak Soul udostępniał komuś, to druga osoba nie miała dźwięków.
Mhm. Aha, aha.
Więc tak słabo właśnie.
Mm.
Tylko host, tylko host słyszał, tak jakby co się dzieje.
No, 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 no. Tak masz te przeciowanie, no.
Też ci wisi na tym, na ekranie ładowania?
Ech. Jeden minus właśnie G T A, że się lubi przywiesić podczas ładowania albo coś.
Hmm. No, chyba poszło.
Ja mam jeszcze wczy... O! Jest faktycznie. Ale chyba do innych sesji nas poprzerzucało. Chociaż a nie.
Spoko, ale to... Nie, jesteśmy tej samej nawet.
Do lokalnej, ale dobra.
Dobra, to zobaczmy. Właśnie, bankomat.
Tak. <laughs> Też pierwsze co właśnie.
Pieniądze i usługi. Dobra.
A ktoś tam chciał z nami zagrać?
Tak, zobaczmy ten. Na ilu... Gdzie ty jesteś? A, tam u siebie.
No za tobą.
Mm. Jest. A, zaraz zobaczę ta misja Lamara następna. Na ilu jest?
E, on ma chyba na cztery zawsze. Tak mi się wydaje.
No już. Ta wyjątkowa była na dwóch, nie?
Mm.
Dobra, powiedzmy, że znowu samotnie. My jesteśmy w jakiejś ogólnej, czy nie?
No tak jak wcześniej. Tak, tak, tak.
Tak, no właśnie. Dobra, to powiedzmy, że samotnie. U, cztery osoby na live'ie. Szaleństwo.
O, rekord. <laughs> Hey, achievement get. <laughs>
Najwięcej osób, ile miałem, to jak była... Kurwa, jebane radio. Radio włączone, dobra. No i co, i tu ktoś inny hostuje, też jest na dwóch tylko.
Aha.
Dobra, wyjdź stąd. Stąd wyjść. No nic, spróbuję jeszcze raz. Jakby było jakieś na czterech, to można było wtedy ten, z kimś jeszcze z, z widzów zagrać.
O, dokładnie, dokładnie.
Mm.
Dokładnie.
Co ja mówiłem?
Może nie, nie ma jak to sobie jeździć lowriderem, a w tle leci popuść, nie? I... I za nad głową, ty, ty, ty. No widzę, że na tej sesji, na tej sesji co byliśmy, był też jest jakiś cheater, bo tylko piszą please money, please money, nie?
Nie, ja... Hmm. Dobra, jeszcze raz spróbujmy w takim razie.
A ja ci coś powiem po live'ie fajnego. Nie, nie będę się chwalił.
Spoko. Jesteś jedyną osobą w sesji. O, to powinno być spoko. Może mnie wtedy nikogo nie dołączę. Nie chcesz... Kurwa, takie głupie, szukanie sesji.
No.
Nie chcę szukać sesji, chcę, kurde, stworzyć sesję.
Chyba nie gość.
No właśnie, może to jest gdzieś pod escape'em.
Kurde. Producent. Fizyczne pierdolnięcie.
Online. Lista gier, zmień postać.
A co? A co?
Nie, patrzę czy ten. Czy gdzieś...
Czy co?
Ee... No, czy gdzieś w... Pod escape'em w menu nie ma gdzieś tworzenia po prostu sesji. Pracy społeczne.
Aha, aha, no, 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 no.
Pracy społecznej. Zupełnie lobby. Bez sensu to jest.
No.
Myślałem się kiedyś, że można było otworzyć sesję po prostu jakąś taką i tam się już wybierało, co się chce zrobić i tak dalej.
Też mi się wydaje.
No, zobaczymy, co nas wrzuci teraz. Kurde, znowu jebana muzyka po prostu. Czy jestem hostem?
Do góry ręce, do góry ręce.
Jestem hostem. Dobra.
Dobra. To zapraszaj.
Sprawa wygląda tak. Czekaj, zatwierdź ustawienia. I teraz tak. Wybieranie graczy zamknięte. I teraz tak, panowie, sorry, ale nie chcę z wami grać. Dobra, jestem sam. Wyślij zaproszenie. Znajomi. Z listy znajomych.
Dobra, zaproszenie poszło. E, dobra, czy ktoś na czacie jest i chce grać? Jeśli tak, to dodajcie mnie w tym Rockstarowym Social Clubie. No dobra, to wbijaj do gry, wysyłaj zaproszenie na Social Clubie. Jeśli chodzi o T S A, to jest x p cztery t kropka com. Oczywiście T S kropka w początku.
Nie wiem, czy szybciej nie skopiowałbyś tego im T S A i wkleił.
A nie chcę mi się trochę.
Zaraz im podeślę.
Właśnie tam napisz.
To muszę wbić na live'a. <laughs>
Dobra, czekaj. X P, jak to jest T S kropka x p cztery t kropka com, tak?
Tak.
Gdzie jest ta kropka? Dobra. Wysłałem chłopakom informację.
No.
User joined your channel.
Siema.
No.
Siema.
Długo gracie w te G T A ogólnie?
No jak
Dzisiaj czy ogólnie?
No czy tak ogólnie, no.
ja zaczynałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, no i później już czekałem na P C ta.
No ja zaczynałem na P S trzy, więc <laughs> podobnie powiedzmy.
Tak ogólnie to u mnie nikt ze znajomych nie gra w to i chuj nie ma z kim grać.
No spoko. Dobra, zobaczmy, czy ktoś mnie zaprosił.
Ten jest możliwość, żeby y, okienko od czatu jakoś osobno sobie rzucić? Z live'a?
Chyba można.
Nie widzę w ogóle tej opcji teraz. Bo ty masz live'a i tego, nie? I okno. Pewnie.
No. Dobra. James przez Y dziewiętnaście. Szukaj mnie to.
Kurde, no jak to robiło.
Dobra, poszło zaproszenie.
I czerno.
Dobra. Dobra. James przyjął zaproszenie. Wsyłamy teraz ciach do gry. Bierze osoba od Izaka.
No chyba cię zaprosiłem.
O, dobra, widzę zaproszenie. Dobra, przyjąłem.
Jak wyłączyć ten dźwięk tak w, win, w win, menu?
Jak to? O którym dźwięku?
Słucham?
O który dźwięk ci chodzi?
Za głośno mam w menu.
A nie wiem, czy się w ogóle da chyba to ściszyć menu.
Nie da się?
To nie wiem. A patrzyłeś w ustawieniach dźwięku? Że jest...
Wszedłem w dźwięki, wyciszam wszystko i dalej jest.
To nie wiem. Eee...
Głośno jak cholera.
Dobra. Zaproszenia poszły.
Mhm.
Dobra, ale jeszcze jednej osoby na T się brakuje.
Dodałeś mi. No dobra.
Tamten ktoś wyszedł. On się nie dołączył na tym. Czy nawet.
Dobra, wysłałem jeszcze raz zaproszenie do gry.
Hmm.